Zadanie siódme. Jakimi liczbami należy zastąpić litery? I popatrzmy na podpunkt A. Jakaś pewna liczba dzielona na 8 ma dać nam 7. I teraz pytanie, w jaki sposób wyznaczyć x. X to będzie dokładnie to samo, co 7 razy 8. Tylko pamiętaj o tym, że mnożenie jest przemienne, więc to również możemy zapisać jako 8 razy 7. I to jest liczba, która jest równa liczbie 56, czyli szukana wartość x, czyli tej liczby, która stoi tutaj, jest równa liczbie 56. I pytanie dlaczego? Dlatego, że jeżeli 56 podzielimy na liczbę 8, zapiszmy sobie, to uzyskujemy tutaj liczbę 7. Popatrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj pada pytanie, jaką liczbę ja muszę podzielić na 5, żeby uzyskać szóstkę. Być może już widzisz, co musi stać pod y, natomiast jak to zapisać? Y jest równy liczbie 5 razy 6, a 5 razy 6 jest równe liczbie 30. Tylko oczywiście tutaj pamiętaj, że mnożenie jest przemienne, czyli również moglibyśmy to zapisać, że y jest równe liczbie 6 razy 5. I to też wtedy będzie równe liczbie 30. Bo dlaczego tak się dzieje? Bo jeżeli liczbę 30, czyli tę, którą tutaj nam wyszła, podzielimy na 5, czyli na wartość, która stoi tutaj, zapiszmy sobie, to uzyskamy liczbę 6, czyli ta, która stoi po prawej stronie równania. Teraz popatrzmy na podpunkt C. Tutaj znowu pada pytanie, jaką liczbę ja muszę podzielić na 4, żeby 9 uzyskać? Więc w tym przypadku, żeby wyznaczyć wartość liczby z, to ja mogę spokojnie pomnożyć 9 przez 4 albo 4 przez 9, to nie ma znaczenia, i uzyskujemy liczbę 36. Czyli tutaj pod z musi stać liczba 36. Dlaczego? Bo popatrzmy, jeżeli liczbę 36 podzielimy na liczbę 4, zapiszmy sobie tutaj takie dzielenie, no to uzyskujemy liczbę 9, czyli tę, która stoi w tym miejscu. I został nam jeszcze podpunkt D. Jaką liczbę ja muszę podzielić na 6, żeby 8 uzyskać? W związku z powyższym liczba A, czy liczbę A możemy policzyć w taki sposób, że 6 pomnożymy przez 8. No ale pamiętaj, że mnożenie jest przemienne, czyli równie dobrze możemy pomnożyć 8 przez 6. No i uzyskujemy liczbę 48, czyli tutaj sobie zapiszmy, że liczba A jest równa liczbie 48. Tutaj jeszcze w podpunkcie C zapiszę, że Z jest równa liczbie 36. No i tutaj sobie zapiszmy uzasadnienie. Uzasadnienie jest takie, że no właśnie, jeżeli liczbę 48 podzielimy na 6, to uzyskujemy 8.